Jesteśmy tuż po premierze Canona R osiem. Premiera dosyć wyczekiwana ze względu na to, że nikt nie wiedział, co to będzie za aparat, czy będzie następcą R-ki, czy wpasuje się pomiędzy na przykład segment R sześć i R pięć. Okazało się jednak, że jest to następca Canona R P, no może nie następca nawet, tylko taki yy, większy brat, który ma dużo większe możliwości. I zapraszam do informacji, co o nim sądzę. A jeśli ktoś jeszcze nie widział recenzji Michała z, z kanału Fotobłysk, to zapraszam, link tutaj w zakładce u góry, bo naprawdę warto zobaczyć, bo miał okazję już testować. Akurat ja jestem osobą, która lubi wszystkie marki, więc no pewnie nie jestem tutaj ulubieńcem akurat Canona ze względu na to, że też sporo informacji umieszczam takich kontrowersyjnych, więc jeśli ktoś nie widział, no to są problemy. Tutaj u góry możecie znaleźć ze stopką w R sześć, czy też no tutaj jeśli chodzi o obiektywy trzecich marek, bo to też jest dosyć istotne, że Canon zablokował tutaj niektóre firmy, czy niektóre wszystkie tak naprawdę, przynajmniej z tego co wiadomo, na razie jeszcze tylko Sigma się nie wypowiedziała na ten temat. Ale wróćmy do Canona R osiem, jak to wygląda z mojej perspektywy. Więc jeśli chodzi o matrycę, jest świetnie, ze względu na to, że trafiła tam matryca Canona R sześć Mark dwa i jest to taka moja w tym momencie go-to matryca, ze względu na to, że chętnie bym zamienił, gdyby nie cena, bo R sześć bez jakiejś tam promocji kosztuje około czternaście tysięcy. R osiem ma być tam w granicach dziewięciu tysięcy, tam chyba osiem dziewięćset, jeśli dobrze y, widziałem cenę y, na stronie Canona. I matryca jest tak naprawdę prawie, znaczy to jest, podejrzewam, ta sama matryca, tylko ograniczona jest troszkę innymi sposobami. Jeśli chodzi o filmowanie, tutaj ograniczeń jako tako nie zauważyłem, bo mamy cztery K przy pięćdziesięciu lub sześćdziesięciu klatkach bez kropa. I to jest bardzo istotne, bo na przykład Sony A siedem cztery, który kosztuje około dwunastu tysięcy, takiego kropa ma i to strasznego, bo ma aż półtora. Minusem tego korpusu jest na pewno to, że mamy jeden slot kart pamięci, ale ponieważ to ma być, nazwijmy, budżetowy taki aparat ze świetną matrycą i autofokusem, no to w tym przypadku nie ma co się dziwić. No i też bateria. Bateria jest tutaj z tych mniejszych kanonowskich. Plusem jest to, że są one strasznie tanie, ale na pewno przy nagrywaniu trzeba mieć pod, brać pod uwagę, że jednak będzie się szybko zużywało i też przy jakichś dłuższych wywiadach czy coś, no może być konieczna ta wymiana baterii częstsza, bo Canon tutaj niestety sztucznie tak troszkę ogranicza, że otwarcie drzwiczek w baterii przerywa nagrywanie. No tak przynajmniej było w Canonach R sześć, R pięć, więc podejrzewam, że w tej sytuacji będzie podobnie, więc nie da się tego, jakby tej baterii zastąpić jakąś taką baterią zasilaną tutaj z gniazdka czy z powerbanka, więc no trzeba mieć to na uwadze, że przy jakichś dłuższych właśnie nagraniach może być problem. Z tego co wiem, nagrywanie tam jest limit do dwóch godzin, więc tu myślę, że pod tym kątem nie ma co się obawiać. Bardziej chodzi o to, tutaj ograniczenie właśnie jeśli chodzi o baterię. Podejrzewam też, że jeśli chodzi o pracę na baterii, no będzie krócej niż, niż w przypadku Canona R P, chociaż no ta matryca jest dosyć dobrze tutaj energooszczędna przy, w przypadku Canona R sześć Mark dwa, więc może rzeczywiście tutaj też Canon troszkę ulepszył algorytmy. Z zewnątrz dużo się aparat nie zmienił, jedynie tam, gdzie był wyłącznik i włącznik, no to w tym momencie jest przełączanie między foto a wideo, a uruchamiamy aparat po prawej stronie. No myślę, że gdzieś tam Canon chyba widzi, że to rozwiązanie z Sony, czy z Nikona, czy z Fuji jest dosyć wygodne. No tam jest akurat pod spustem, tu troszkę inaczej to rozwiązano, ale przynajmniej jedną ręką możemy aparat obsługiwać, chociaż ja osobiście wolałbym to przełączanie foto-wideo mieć na przykład pod palcem, jak to było w dawnych Canonach chyba dziewięćdziesiąt D czy osiemdziesiąt D, tak właśnie było rozwiązane, że z tyłu można, był taki przełącznik, który gdzieś to y, ułatwiał. Y, no i też jeśli chodzi o parametry, mamy najkrótszy czas jedną czterotysięczną, jeśli chodzi o migawkę. Y, pierwszą kurtynkę elektroniczną z mechaniczną, to jest takie połączenie. I w przypadku elektronicznej mamy jedną szesnastotysięczną, więc jest fajnie, że tego typu aparaty już coś takiego pozwalają. Na przykład mi czasem brakuje w Canonie R sześć, bo mam maksymalnie jedną ośmiotysięczną akurat, czy to elektroniczna, czy mechaniczna, nie ma znaczenia. I czasem w pełnym słońcu, jak mam na przykład obiektyw jeden cztery, czy nawet obiektyw jeden dwa, no to muszę go domknąć, bo jest za jasno i niestety miałbym wtedy przepalenia, więc w pełnym słońcu czy coś na pewno to się świetnie sprawdzi, czy jeśli będziemy nad wodą, czy w jakimś śniegu fotografować w pełnym słońcu, no to wtedy rzeczywiście to ułatwi. Minusem tej migawki jakby półmechaniczno-elektronicznej jest to, że w specyfikacji nie znalazłem i podejrzewam, że jest to ograniczenie, nie ma synchronizacji z krótkimi czasami z lampą błyskową. Przynajmniej ja tego nie zauważyłem i wiem, że w, jeśli mamy pierwszą kurtynkę elektroniczną, to wtedy powstaje banding. I w Sony się to zdarzało, i w Canonie też, jeśli mamy ustawioną tą pierwszą elektroniczną, no to w tym przypadku ten banding powstawał, chyba że matryca by była w stanie, że tak powiem, nadążyć. Ale tak mówię, wygląda na to, że Canon tutaj tej funkcji nie dodał. Mechaniczna migawka jest sześć klatek na sekundę, w przypadku elektronicznej mamy aż czterdzieści, więc tu jest kosmos, bo naprawdę można dużo rejestrować i aparat nadąża, że tak powiem. No teraz kwestia oczywiście buforu, że przy y, większej ilości zdjęć może się szybko zapychać, bo podejrzewam, że tutaj, mimo że to jest port U H S dwa, no to jednak ten bufor nie będzie jakiś olbrzymi ze względu na to, że no nie jest to aparat profesjonalny. Więc na pewno bym go traktował bardziej jako takie uzupełnienie, na przykład jeśli ktoś, filmowcy szczególnie potrzebują dodatkowy aparat gdzieś tam ustawić, czy chcą mieć taki bardziej jako taki backup backup, czyli ja zazwyczaj mam ze sobą dwa aparaty, no i ten trzeci fajnie by było gdzieś tam mieć na przykład w bagażniku, czy gdzieś tam schowany, czy nawet w torbie, czy w plecaku ze sobą, jako takie już zabezpieczenie, bo autofokus mamy ten sam, co jest w tych profesjonalnych aparatach, więc to naprawdę jest fajnie, że Canon tutaj nie ograniczał jakoś tego sztucznie, tylko mamy te funkcje yy, właśnie z tych wyższych modeli. Na pewno dla amatorów będzie to trudniejsze, jeśli jakiś amator sobie kupi ten aparat, ze względu na to, że yy, pod kątem menu, że jest takie bardziej rozbudowane, jeśli chodzi o autofokus, więc to trzeba mieć na uwadze. Aparat całkiem fajnie kompakto, fajnie wygląda, jest kompaktowy, więc tutaj waga z baterią i z kartą ma być tam około czterystu sześćdziesięciu gramów, więc jest naprawdę fajnie, bo większość korpusów tam waży około osiemset, więc, więc ta waga będzie wyczuwalna, szczególnie jak gdzieś podróżujemy, jakieś wyjazdy. No mi brakowało właśnie takiego korpusu, chociaż żałuję troszkę, że Canon tutaj nie dodał stabilizacji matrycy. Wiem, że prawdopodobnie by przez to był aparat troszkę cięższy, chociaż Sony potrafiło do A siedem, trójki wsadzić fajną stabilizację i ten aparat nie był jakiś bardzo duży, bo na przykład obiektywów, które ja najczęściej na wyjazdach używam, jest szesnastka dwa osiem i pięćdziesiątka jeden osiem i akurat te dwa obiektywy tej stabilizacji nie mają. No trzydziestka piątka czy dwudziestka czwórka już mają, ten nowy obiektyw dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, ten zoom też. No ale ja zazwyczaj na wyjazdy właśnie biorę te dwa obiektywy, więc tak naprawdę no nie do końca mnie to urządza. I teraz kwestia, no taka w sumie podsumowująca, czy warto ten aparat kupić, bo w tej cenie spokojnie znajdziemy nawet za mniej używaną R sześć, ewentualnie dopłacamy i mamy Canona R sześć Mark dwa. Więc będąc zawodowcem, fotografując i zarabiając na tym, wybrałbym R sześć Mark dwa, ewentualnie używaną R sześć i do tego jakiś fajny obiektyw. Jeśli cena spadnie, czyli będą jakieś cashbacki, promocje na, na ten R osiem, to wtedy myślę, że jeśli ta cena będzie w granicach tam siedmiu, siedmiu i pół, no to wtedy kwestia rozważenia, chociaż ja raczej zawsze jestem za tym, żeby gdzieś tam backup danych mieć. No i też niektóre rzeczy mogą nas ograniczyć, jeśli na przykład, jak to mówią, apetyt rośnie w miarę jedzenia, czyli gdzieś tam będziemy chcieć więcej używać lamp błyskowych w plenerze, no to już wtedy może się to nie sprawdzić ze względu na to, że nie będziemy mogli użyć krótkich czasów, więc też trzeba mieć to na uwadze, ale na przykład do filmu, dla filmowców fajnie się sprawdzi, bo tu spokojnie nie, nie potrzebujemy aż tak jasnych obiektywów, czyli nawet dwudziestka czwórka czy jakiś nawet zoom i o jakości tam takiej ze światłem dwa osiem w zupełności nam wystarczy i większość obiektywów właśnie Canona ma tą stabilizację, więc tu będziemy spokojni, chociaż na przykład pięćdziesiąt jeden dwa czy osiemdziesiąt pięć jeden dwa no tej stabilizacji nie mają, oczywiście są to bardzo jasne obiektywy, więc tam powiedzmy możemy sobie pozwolić na krótszy czas, ale jakbyśmy już chcieli użyć do filmu, no to w tym przypadku już trzeba będzie użyć jakiegoś gimbala, więc tutaj no, trzeba mieć to na, na uwadze. E, więc jeśli chodzi o sam aparat, myślę, że powiedziałem wszystko. Jak coś tam z, y, jeszcze pominąłem, to dajcie znać w komentarzu. No i co myślicie o tym aparacie, bo jestem bardzo ciekawy, ze względu na to, że ja bym prawdopodobnie jednak szedł w, w, nawet w używaną R sześć i, I jednak za, za tą różnicę właśnie kupił jakiś obiektyw. A tutaj w ogóle zapraszam do recenzji R sześć po roku użytkowania, po tutaj w sumie półtora sezonu już fotograficznego, co o nim sądzę, bo może to jakoś przekona Was do jednak zmiany podejścia i zamiast R osiem wybierzecie R sześć.